Kradzieżone dzieci. Najsłabsza gra na razie. Dobrze. Ech, dobrze. To spróbujmy teraz zagrać um, w coś, co kupił sobie Precelek na Steamie. Butcher of the North. O, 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 o. Gdzie to jest? Tu. Teraz tak, zaraz wam powiem. Dobrze, opis jest mniej więcej taki, że nigdy nie otrzymałeś żadnych prezentów noworocznych. W tym roku postanowiłeś wziąć to, co do ciebie należy. Po wyśledzeniu świętego Mikołaja po jego adresie I P udajesz się do jego kryjówki, aby zabrać to, co ci się należy. Gra jest odpłatna na Steamie, ale <laughs> no. Precelek sobie kupił, więc skorzystam z jego konta i zobaczymy. Jeszcze nie grałem. <laughs> O, dobrze. Nie jestem do końca pewna, bo to chyba jest trochę za głośno. Nie ma tutaj żadnych ustawień graficznych, więc mam nadzieję, że nie będzie jakoś bardzo ścinać, ale trochę pewnie będzie. Dobrze. To lecimy. Mm, ever since I was a kid, I've never received gifts. O nie. And I'm determined to change that by any means necessary. Like all ordinary people, Santa started doing business through the internet. Kamuza. Then I tried to trace his I P address. Now I can definitely get my gifts. No mogliśmy zagrać razem, ale rzadko są jakieś koopowe gry świąteczne. Już w ogóle kooperacyjnych gier jest mało, a co dopiero świątecznych.
Możemy kiedyś zrobić stream, ale to wtedy na przykład Precel będzie grała, ja będę patrzeć na przykład. Yy, muza jak z Cyberpunka. Będzie klimat morderczego kina. <laughs> Jaka gra hakerska. <laughs> No i dobrze, trzeba walczyć o swoje. <laughs> Nice. Dobra, to idziemy. Wyśledziliśmy Mikołaja. Ma bałwana przed domem. Greetings. Wait a minute. Aha, będziemy się napierniczać z bałwanem. You're not allowed to be here. Get out of the ice icicle. <laughs> Pobiliśmy bałwana. Super. Co to jest? Przepraszam, że zastygam. Hayden Green w to grał ostatnio, tyle, że nie pamiętam, co się tu działo. Okej. Hmm, masz coś w skrzynce? Nie. Są sanie świętego Mikołaja, ale nie mogę tam podejść. Włamujemy się do jego domu. Here I am. Z czego on był, że się tak wgniótł. No, tak łatwo nie będzie. Aha. <laughs> Się włamał. Przynajmniej twoje zdjęcie się do nas uśmiecha co jakiś czas. Cieszę się. Mm. For every undelivered gift, I'll take back ten. O Boże, mamy dziesięć y, prezentów ukraść. Raz, dwa, trzy. Już mamy trzy. Są jakieś cebule chyba zdechłe. Tam są kolejne trzy na stole. Cztery, pięć, sześć, siedem. No to jeszcze tylko trzy. Take the gifts to the exit. Ale nie zdążyłam wszystkiego obejrzeć. Tu jest więcej. Czemu nie możemy więcej wziąć? No dobra, to idę. Aha, że tu mam. Pusa popki style. It's too little. I need more gifts. Czyli kolejne dziesięć. No tu otwierałam, tu na pewno były. Ej! Nic nie widzę.
Everything from here, ale ja nie wiem... Ale ja nic nie widzę. Jest tu jakaś latarka. Mam nadzieję, że tu nie ma więcej giftów, bo kompletnie nic nie widzę. Eee, a tu jest coś schowane jak nic. Wow! It's good that there's a ladder. It's too far, I need to get higher. Mm. Tu jest jakiś zboczony prezent. Jakie okno. Osiem. Y. Tu jest to, ale tego nie mogę wziąć. Hmm. To jest taki hidden object. <laughs> Agresywne dziecko. <laughs> Przepraszam. O, tu są jeszcze prezenty, nie zauważyłam. Może masażer turystyczny, no na pewno. Not enough! I need much more. Jaki zachłanny. Już bym mógł spierniczać do domu. Dobra, z tej półki zabrałam wszystko, więc mam nadzieję, że mogę już teraz wejść do tej części domu. Nie. No to gdzie jest jeszcze... Gdzie są jeszcze prezenty? Że ich nie widzę. Czy jest jakieś mięso z marchewkami? A, tam są. A jak ja mam tam wejść? Nie mogę przesunąć tej drabiny. Okej, mogę. Skrzyni były przy stole? Wydawało mi się, że już tam zabrałam wszystko. Hmm. Tu? A faktycznie, Boże. One są tak niewidoczne, że masakra. <laughs> Dzięki, mnichu. Dobra. This old man is good at hiding. I don't think I'll find anything else here. Explore the house further. No tutaj jestem ciekawa, co on tu ma.
Wow, mroczna ta piwnica. Symulator Grincha. O, ma różne ten, zegarki. Santa's office. Let's see what he writes. Dear Donald, I hope this letter finds you full of holiday cheer. I wanted to let you know that I've been keeping an eye uh, on you this year, and I'm very happy to say that you've been on my nice list. As my as a little token of my appreciation, I will be bringing you a special gift this holiday season. May it bring you joy, laughter, and lots of happy moments. Remember to keep being kind, curious, and full of wonder. I wish you all the very best uh, now and uh, in the coming year. Merry Christmas and a Happy New Year. Dear Santa, hello, it's me, Donald. I want you to know that this year I've been doing only great things, really fantastic. People say I've been tremendous, and I think you'll agree. So for Christmas I'm hoping for a very special gift, a real beautiful luxurious car. <laughs> I promise to keep being great and making everything proud. <laughs> Chciał samochód na święta, skubany. I don't believe. I have to burn all of this. Burn the letters. <laughs> Pewnie Donald dostanie ten special present. E, dobra, on ma super komputer. Patrzcie, dyskietki ma. Fajnie, gdzie ja mam burn letters zrobić? Aha, w kominku pewnie. A tu coś mogę kliknąć? Chyba nie. Boże, jak on się powoli porusza z tymi... <laughs> Idziemy palić list. Mm. Dobra. Filthy socks should be burned too. Ale tam, tu są jeszcze rzeczy. Nie chcesz sprawdzić, co tu jest? It's locked. Aha, czyli musimy znaleźć klucz w ofisie. Hmm. Ale on tu nie ma tego klucza. Hmm, może się nie da, bo muszę spalić y, te soksy. Explore the house for...
Mało się dzieje, a jakoś tak bardziej mnie ta gra <laughs> intryguje od tam. No, Precel wiedział, co, za, co was zaintryguje. Eee, dobra. Gdzie ty masz klucza? Ja myślę, że tu właśnie. Hmm, Santa's Workshop. Steal gifts. Znowu? Chodzimy tylko i kradniemy wszystko. Piłę ukradnij. Tam ma choinkę. Pod choinką nic nie ma. Ona jest taka przezroczysta trochę. Dobra, i jednego prezentu mi gdzieś zabrakło. Hmm. O, znowu czegoś nie widzę. O, tu. <gasps> Patrzcie, pistolet! Super. I'm not going there without a light. I need to find a flashlight. Okej, no to masz. Tylko teraz to dostaniemy po dupie jak nic. Idziemy do sypialni Mikołaja, zobaczymy, co on tam wyprawia z panią Mikołajową. Nie chcę chyba tego widzieć. To by był, to by był prawdziwy horror. Apparently the high winds caused it to open. Take gifts to the exit. <laughs> Ah, it's too late to stop. Steal gifts. dziesięć. Ale to tych już nie mogę? To skąd ja mam jeszcze wziąć jakieś giftsy?
Trochę nie rozumiem. W sensie z domu mam jeszcze coś zabrać? Ech. Aha! Find the ladder. Ladder była tam... A tutaj nie ma gdzieś laddera. Tu są w ogóle jeszcze. Tam są. Ale nie mogę się tam dostać. Jak ja mam tu przejść? A dobra, dookoła. There's a ladder. But first I take this gift. No, spadłam. Globus ukradnij krasnala. On chyba tylko zapakowane prezenty ukradnie. Ha, tu się nie da przejść. Co się tu zrobiło tak jakoś labiryntowo? Bo wcześniej tak nie było. Krzesła, szafy, choinki. A się patrzy na mnie. Dobra, cztery na dziesięć. Hmm. Gdzieś jeszcze tu były jakieś gifty? Who's there? No krasnale się na ciebie gapią. Może odłącz mu komputer. Ale mu się świeci ten komputer. Kurde, nie jestem pewna, bo teraz... Zabierz wszystkie <laughs> ściany i podłogi też. Mi się wydaje, że ja tu muszę coś znaleźć jeszcze. Ale nie wiem. Hm.
Tu nic nie... O, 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 ty się na mnie gapisz. <laughs> Leży ten krasnal. O, tu jest kula jakaś. <gasps> Prezenty! Mózg. What's he doing with them? No mózgi im wsadza. O Boże, trumny jakieś. <laughs> Co tu robią trumny? Okej. Okay. Um, ta kula? Znowu się coś poprzestawiało chyba. Tu jest jakaś książka teraz. O, prezent. Aaa! Jezus, się wystraszyłam. Komputer jeszcze weź ze sobą. Pewnie trumny dla niegrzecznych elfów. What was that? Też podskoczyło mi się, też się wystraszyłam. It's time to get out of here. Leave Santa's house. Ciekawe, czy nam pozwoli. O nie! <laughs> Who had time to nail it down. Mm, dobra, znowu do workshopa. Co? <laughs> Wiedziałem, że te krasnale są dziwne. Maybe there's a window in the workshop. Nagle tu ścina w ogóle wszystko. Um. Aha, bo on się tutaj nie przeciśnie. A, masakra.
O, tu coś jest. Jakaś piwnica, świetnie. Dark roomy świętego Mikołaja. <laughs> What the? This airplane. I have always dreamed of this. I have to pick him up. Super, świetnie, no naprawdę? Przecież on tam kogoś baczeruje. Przecież on tam jakieś dziecko masakruje. Super. Mikołaj był naughty w tym roku. Jezus. Super. Mm, świetnie. No tędy raczej nie wyjdziemy. Jak naskoczył. Aha. Gdzie jest wyjście? Tak, zamknij niedobrego Mikołaja. Mm, tędy mogę wyjść? Nie mam mojej latarki. <gasps> There is the exit. Fajnie. Jak ja mam tam wleźć? A dobra, może po tej drabinie. Tylko dzieciaka nie ruszyło, że Mikołaj ćwiartuje inne dziecko. No właśnie, nie? Właśnie, moi drodzy, Mikołaj mści się na niegrzecznych dzieciach, robi z nich steki na grilla. Jezus! To tak miało być, czy ja mam się pospieszyć? Chyba tak miało być. Mikołaj grilluje dzieci. Jakaś śnieżynka urocza się kręci.
<laughs> Trzymaj się, Ryana. Wow, ma ścinki. Aha, może on zmienia nas w te y, krasnoludy. Te krasnale. Teraz jestem taka malutka. Zgubiła cię pazerność. On wyjmuje mózgi dzieciom i wkłada je w krasnale. Fajnie. <laughs> No, ale to, to faktycznie był zajebisty horror. Jaki plot twist. <laughs> No, cie- ciekawe. To było ciekawe. Powiem wam, dobry gier, najlepszy do tej pory. Creepy klimat spoko. <laughs> Mocne pięć na dziesięć. Może Hotaru ciężko zadowolić. <laughs> Potem daję jako zabawki, no. <laughs> Fajna psychodela. Zdecydowanie lepszy niż poprzedni, potrafi przestraszyć. Ty się Hotaru nie przejmuj, dla niego każda gra trzy na dziesięć. <laughs> Nie no, ja się nie przejmuję, ale się zastanawiam, to jest taki, taki challenge po prostu, nie? E, żeby znaleźć e, grę horror, e, która by zadowoliła Hotaru. Normalnie <laughs> jak kiedyś znajdę taką grę, to, to normalnie padnę chyba. <laughs> Zemdleję. <coughs> Matko. Dobrze. Mm. <laughs> Każesz zajdzie. Dobrze. Mam nadzieję, że się nie zestarzeję do tego momentu. Um, Okej. Okay. Mm. Ranking mój do tej pory: y, jeden zły Mikołaj, dwa babciołak, morderca z bok, to coś o schizofreniku. Okej. Ja mam w takim razie pytanie, jaki horror był najlepszy dla Hotaru? No właśnie, w sumie mógłbyś y, się podzielić, jaki ci się podobał tak najbardziej. Znaczy tak ogólnie, nie z tych, które ja gram. Tylko może w coś, co sam grałeś.
<laughs> Bo jestem ciekawa, w jakim klimacie, w jakim stylu mu się horrory podobają. Tak ogólnie pytając, no. Um, dobra. Mm, to ja chciałam sprawdzić. Aha, chciałam sprawdzić jeszcze z tymi e, reniforami, bo to żeśmy obejrzeli chyba. To obejrzeliśmy. E, dobra, to byśmy wzięli grę z reniforami. Um, <laughs> krwiożercze renifory.